Siemano, witam Was w czwartym odcinku kariery F C Köln. Rozegrałem kilka spotkań tradycyjnie. Ostatnio widzieliśmy się na meczu z Kaiserslautern zremisowanym jeden jeden. Następnie mecz z Bochum, wygrany, wygrana cztery do jednego na wyjeździe. Bramki Geromela, Cichiego, Maierhofera oraz Schnellhardta, którego wypatrzyłem w zespole rezerw. Naprawdę świetny gracz. Na rozgrywającego ma wszystkie atrybuty, jakie potrzebuje. Ogólnie mieliśmy sporo szczęścia. pięć celnych strzałów, cztery bramki na siedem Bochum i oni tylko jedna bramka, jedyna tutaj Aidina. Następnie trzy jeden z Ingolstadt, dwie bramki Przybyłki oraz jedna Akbariego. Dwa dni po tym meczu mieliśmy mecz z Aue. Musiałem wystawić dwie różne jedenastki. Nieliczni tylko wy-, wystąpili w obydwu spotkaniach. Przegraliśmy zero jeden, a bramka dla Aue będzie kandydować naprawdę do bramki sezonu. Jak ktoś się interesuje polską ligą, to nazwisko Marcin Cabaj powie wam wszystko o tej bramce oczywiście. Sami zobaczcie. Świetne zachowanie Kesslera, naprawdę. Naprawdę pierwszy raz coś takiego widzę w F M-ie. Piękna bramka. Dobra, następnie pokonaliśmy Dynamo Drezno dwa do zera, bramki Maierhofera oraz Hectora. I ostatnio wspaniały mecz z Energie Cottbus cztery jeden, bramki Jaj-, Jajalo, Cichy oraz dwie przybyłki. Prowadziliśmy cztery zero, ale tutaj honor dla Cottbus uratował Bubakar Sanogo. Całkiem przyjemny gracz, chociaż nie chciałbym mieć go w swoim zespole. Tabelę, jak widzicie, zajmujemy trzecie miejsce. Punkt przed nami są Duisburg oraz Kaiserslautern. Oczywiście Regensburg Franciszka Smudy dalej dołuje. Wygrali tylko jeden mecz z bodajże Beniaminkiem. No dokładnie, z Beniaminkiem drugiej Bundesligi. Ogólnie z kim grają nasi rywale? Kaiserslautern z Drezno, czyli tutaj mają raczej pewne trzy punkty, a Duisburg z Regensburgiem, więc tym bardziej. Więc musimy wygrać, żeby nam rywale nie odskoczyli. Statystyki. Najlepszy Geromel, potem Schnellhardt, ale zagrał w tylko dwóch spotkaniach. Przybyłko, Akbari, Maierhofer i Eichner tutaj bardzo dobrze się spisuje również. Najwięcej bramek Nowakowicz, no ale to w Japonii to by nawet Rasiak tyle strzelał. Następnie Przybyłko pięć, Cichy cztery, Maierhofer trzy oraz po dwie małym Jajalo oraz Geromel. W asystach najlepszy Cichy. Zawodnik meczu trzy razy Geromel, dwa razy Przybyłko.
No i dobra, przejdźmy sobie już do meczu. Zagramy z Herthą Berlin, tak jak zapowiadałem zresztą. Kilka zmian w składzie, Matuszczyk wróci po kontuzji. Myślę, że zagramy na dwóch defensywnych pomocników. Hertha to dobry zespół. Obydwóch na wsparcie. Lehmann za Hauriego wejdzie. Za Jajalo wejdzie Schnellhardt. Cichy za Bruckera wejdzie Clemens. Oraz tutaj Marocha wpuścimy za Wimmera. Myślę, że Maierhofer tym razem zagra. Przybyłko może wejdzie jako joker. Dobra, jedziemy z tym meczem. Chociaż wolałbym McKenna zamiast Wimmera tutaj na rezerwę. Niestety nie udało mi się go pozbyć, bo miał kontuzję w czasie okienka transferowego. Więc po prostu nie było takiej możliwości. Szczególnie musimy tutaj uważać na Ramosa. Świetny gracz, naprawdę świetny. Pięć bramek ma jak do tej pory. Ben Hatira również dobry zawodnik. Fantastycznie gra. Chciałbym go mieć w sumie w swoim zespole. Może go sprowadzimy, zobaczymy. Rozmowa motywacyjna pewnie nie wyjdzie za dobrze. To ogólnie nie mam sposobu na to F C Köln. Kompletnie mi nie wychodzą te rozmowy motywacyjne. Czasami nawet się zdarza, że kilku zawodników jest zdenerwowanych czy zestresowanych. Więc nie za dobrze to wypada. No nic, zaczynamy mecz. F C Köln kontra Hertha Berlin. Już pierwsza akcja Hertha, ale dobrze tutaj Maroch interweniuje. osiemnasta minuta, dwudziesta trzecia i pierwsza akcja Ben Hatira. Lustenberg, Ben Hatira znowu i Alagui zero do jednego. Fatalny, fatalny. Oj, musimy to odrobić. Tak, ktoś zbiega z kontuzją. Lehmann. Clemens z rzutu rożnego. Geromel, pięknie. jeden do jednego. Fantastyczna wrzutka Clemensa. Geromel już nieraz udowodnił, że w pojedynkach powietrznych jest nie do zatrzymania. Druga akcja, drugie dośrodkowanie i druga bramka dla Herthy Berlin. Tym razem Roni. Oj, cienko to widzę. Dobra, nie ma już co się bronić. Oczywiście trzeba ich opieprzyć. Przechodzimy najbardziej, na bardziej ofensywne ustawienie. Jajalo zmieni Lehmanna.
Tutaj Matuszczyk na automatycznym. I wpuścimy Przybyłkę. Maierhofer kompletnie niewidoczny. Przejdziemy na ofensywną taktykę. Najwyżej stracimy trzecią bramkę. Zobaczymy. Stadion, jak widać, wypełniony po brzegi. pięćdziesiąta siódma minuta. Kraft. Clemens jeden do, dwa do dwóch. Ależ błąd Krafta. I świetne uderzenie Clemensa. Naprawdę nie była to łatwa piłka. Z pierwszej uderzyć tak celnie to jest naprawdę sztuka. Ale znowu w ataku. Trzecia wrzutka, trzeci gol. Alagui. Znowu po dośrodkowa-, po dośrodkowaniu Ben Hatira. sześćdziesiąta ósma minuta. Nie wiem, co teraz zrobił Maroch. Naprawdę nie wiem. Ben Hatira, Roni, Ramos. Świetne podanie Alagui, ale zablokował jeden z naszych obrońców. Mamy szansę? Nie mamy szansy na kontrę. Richter, Geromel, tylko żeby nie, nie zagrał tuby. Dobrze. Schnellhardt, Matuszczyk, dobre podanie do Przybyłki. Przybyłko, broni Kraft. Zaraz przejdziemy na grę dwoma napastnikami. O ile teraz nie padnie bramka. Przybyłko. Cichy, piękne podanie. Clemens. Jaelo, ale ponad bramką. Więc przechodzimy na grę dwoma napastnikami. Myślę, że wejdzie tutaj Brooker za Matuszczyka. Brookerowi damy Lisa. Jaelo przejdzie na ofensywną pomoc. Okej. Jedziemy, tu już nie ma co bronić. Maroch tutaj fatalna ocena. Cichy też nie najlepiej. Prawda, od takich zawodników jak Cichy trzeba oczekiwać więcej. Pięknie tutaj Kessler wybronił strzał Ramosa. Mamy szansę na kontrę. Lustenberg umiejętnie fauluje Przybyłkę. No i to chyba będzie koniec. Jeszcze Roni, cztery do dwóch. Przegrywamy mecz. Cóż, ale proszę bardzo. Drezno wygrało z Kaiserslautern. Więc tutaj jeszcze nie wszystko stracone. Jeszcze cztery trzy Przybyłko. Damy przewagę liczebną. Może się jeszcze uda to odrobić. Chociaż wątpię, w doliczonym czasie gry rzadko pada bramka.
Dalekie wybicie obrońców z Herthy. Roni, ale broni Kessler i teraz jedziemy z akcją. Pięknie Chichi. Chichi. Tylko nie zjeb tego, proszę. Dobrze, Richter. Ale tutaj nikt nie doszedł do tego dośrodkowania. I Roni w odpowiedzi. Geromel Ramos. Ramos. Ale broni Kessler? Nie. Ramos fatalnie uderzył. I jeszcze akcja nasza. Schneiderhart. Piękny Clemens. Clemens. Ale co on zrobił? Lustenberg. Roni. Dobrze, Geromel. Fatalne podanie. I to będzie już koniec. Przegrywamy to spotkanie cztery do trzech. Dobre spotkanie, tylko szkoda, że znowu na wizji nie wygraliśmy. Jeszcze będzie rzut rożny. Nic z tego. Koniec. Przegrywamy cztery do trzech. Kolejny raz nie udało nam się wygrać, jak nagrywam. No cóż, że następnym razem będzie lepiej. Pięć strzałów tylko celnych oddaliśmy, z tego trzy bramki. Duisburg, Duisburg wygrał z Regensburgiem, tak jak się każdy tego spodziewał. Więc do Duisburga już tracimy cztery punkty, do Lautern dalej jeden. No i cóż, zobaczmy, z kim się spotkamy w następnym odcinku. Hanower. Nie, Hanower sobie odpuścimy. Myślę, że no, z Regensburgiem, o ile Franciszka Smudy jeszcze nie zwolnią. Więc to będzie ostatni mecz w tej rundzie. Więc idealnie. Dobra, więc widzimy się na meczu z Regensburgiem, który jak do tej pory dołuje w tabeli. Ale takie mecze też sobie pooglądamy. Nie chcę, żeby to było takie monotonne, że gramy cały czas z tymi topo, topowymi rywalami. Z takimi słabszymi też raczej będę nagrywał. Dobra, więc dzięki za oglądanie odcinka. Jeśli może, zostaw komentarz, subskrypcję. No i siemano.